Nagle się okazało, że może być fascynująca książka nawet bez trupa, tylko z jakąś kradzieżą albo z doktorem Moriartym, który był tym złym duchem, z którym Sherlock ciągle musiał walczyć. Więc tutaj już wskoczyłem na trochę wyższy poziom. Lato z Mannem i z Katarzyną Kubisiowską.
Kulturalni, kulturalnie, nie tylko o kulturze.
W podcaście Tygodnika Powszechnego.
Podcast Tygodnika Powszechnego. Weź, słuchaj.
Dzień dobry, w Warszawie są Katarzyna Kubisiowska.
Dzień dobry, Wojciech Mann również w Warszawie.
Jest lato, upalne lato.
No jest lato, rzeczywiście, przynajmniej kalendarzowe, gdyby ktoś nie zauważył za oknem.
Jest gorąco.
I co, będziemy <laughs> rozmawiać o plaży, czy o czym?
Będziemy rozmawiać o książkach kryminalnych czytanych także na plaży.
No właśnie, to już taki kierunek nadajemy tej literaturze, że ona jest taka trochę kolejowa, trochę podróżna, trochę wakacyjna i taka niepoważna.
Niepoważna?
A ja pomyślałem sobie, że może, żeby to był inteligentny podcast, będziemy mówić o kulturze wysokiej, no i trzeba jakoś obronić te kryminały.
Czyli Zbrodnia i kara Dostojewskiego. Od tego zaczynamy.
Przede wszystkim tak, ale teraz cały ogromny zupełnie rozdział pana Szekspira.
Mhm.
Przecież to były historie kryminalne, zazdrość, morderstwo, walka o władzę, dochodzenie do tego, kto komu zrobił krzywdę. To wszystko jest. No ale rzeczywiście forma i jakość, a także tradycja, która każe postawić i Dostojewskiego, i Szekspira na innej trochę półce niż tych takich szybko sprzedających się autorów kryminalnych, no ten podział utrwaliła trochę. Chociaż gdybyśmy teraz popatrzyli na to, co najlepiej się sprzedaje, no to chyba taka sensacja jednak.
No ale my nie będziemy patrzeć na to, co się dobrze sprzedaje, tylko będziemy doceniać to, co jest wartościowe i doceniać to, co nie jest wartościowe, ale sprawia przyjemność.
Nie, nie będziemy patrzeć. No więc umawiając się z panią redaktor na rozmowę o książkach kryminalnych czy literaturze tego typu, sięgnąłem do moich pierwszych kontaktów z takimi książkami.
Pierwszych, czyli w latach, no, w poprzednim milenium
O, to poczekaj, ale zdecydowanie to były lata 50.
XX wieku.
XX wieku. Ja się dość szybko nauczyłem czytać.
Kiedy się nauczyłeś czytać? Jako sześciolatek, pięciolatek?
No tak, między 5 a 6 i dlatego moja ambitna mama mnie wysłała rok wcześniej do szkoły. Ale nie będę się chwalił, ja po prostu byłem inteligentny. <laughs> No ale to czytanie mi sprawiało ogromną frajdę, szczególnie że konkurencji w postaci różnych elektronicznych gadżetów i ekranów nie było.
Mhm.
No więc pozostawało czytelnictwo i radio. No ja te książki zacząłem czytać.
No ale skąd te książki brałeś? Z biblioteki domowej?
Z domowej trochę, ale moi rodzice nie czytali takich rzeczy raczej.
Mhm.
Więc mój pierwszy kontakt z taką literaturą to chyba było na wakacjach pod Warszawą, kiedy ja szukając jakichś lektur trafiłem do takiej lokalnej wypożyczalni książek, bo były takie, może i są nawet.
Mhm.
No i tam trafiłem na pierwsze kryminały, które mnie zafascynowały, a jeszcze był taki kolega też, który czytał i o naszym pojmowaniu jakości tych książek świadczyło to, jak ocenialiśmy kryminały. Nie dyskutowaliśmy o stylu autorów, o kreowaniu postaci.
O kunsztownym języku.
Tak, jedynym kryterium, które stawiało książkę, którą ja przeczytałem, albo on wyżej nad konkurentem, to była liczba trupów.
Mhm.
I w ten sposób sobie polecaliśmy książki. Słuchaj, czytałeś tam to i to, tam jest 7 nieboszczyków. A u mnie było 8 i jeden był przypadkowy, ale jednak też się liczy. No i to było straszne zupełnie <laughs> poziom tych rozmów, ale oczywiście pławiliśmy się w najbardziej krwawych i niemal grafomańskich rzeczach, ale potem przy okazji trafiałem już na klasykę, no bo trafiłem na Conan Doyle'a i ten Sherlock Holmes mnie zafascynował, bo to był zupełnie inny poziom informowania czytelnika o sposobie rozwiązywania tych różnego rodzaju przestępstw, zbrodni.
Mhm. No i wystarczył jeden trup.
Właśnie o to chodzi, że nagle się okazało, że może być fascynująca książka nawet bez trupa, tylko z jakąś kradzieżą albo z doktorem Moriartym, który był tym złym duchem, z którym Sherlock ciągle musiał walczyć. Więc tutaj już wskoczyłem na trochę wyższy poziom, ale oczywiście równolegle czytałem polskie kryminały trochę byle jakie, ale jeden autor pozostał mi w pamięci do dzisiaj i wtedy fascynowała mnie jego metoda opisywania tych mrocznych historii. Nazywał się on Tadeusz Kostecki,
Pisał pod pseudonimami też.
miał pseudonimy i zagraniczny miał pseudonim W.T.
I to już całkiem sporo.
Christine.
Mhm.
Popatrz, jak mi to zostało w pamięci. Podpisywał też się jako Krystyn T. Wand.
Mhm.
I on miał taki patent, który stosował za każdym razem. Mianowicie wszystkie ślady wskazywały na przykład na doktora X.
Mhm.
I jeszcze tak bezosobowo to opisywał, na przykład pisał: doktor X załamał się po tym, co stało się poprzedniego wieczoru.
Mhm.
Oczywiście nie pisał co. My wiemy, że nastąpiła zbrodnia, ale on o tym doktorze X pisze. Doktor X miał sucho w ustach, denerwował się, nie mógł znaleźć sobie miejsca.
Mhm.
Jego żona mówiła, co ci się stało? A on milcząco wyszedł z pokoju. No i wtedy wiadomo, że on musi być sprawcą, a na samym końcu się okazywało, że nie doktor, tylko jego żona albo ktoś inny. Ale przez długi czas rzeczywiście musieliśmy kombinować, czy rzeczywiście ten reflektor pokazuje właściwą osobę.
No ale to, wiesz, dotykasz jakby istoty sprawy w kryminale, czyli robienia maliny bardzo inteligentnie, sprytnie i kunsztownie czytelnika i cały czas go, przy dobrym, mówimy teraz o dobrym kryminale, wodzenie go za nos, gubienie tropów i później jest suspens i w ogóle sprawcą przestępstwa jest zupełnie ktoś inny niż myślimy na początku.
W zasadzie tak, z tym, że nobilitujesz trochę tę maestrię autora, bo ja przejrzałem ten patent już przy drugiej albo trzeciej książce i potem już nie wierzyłem, bo <laughs> wiedziałem, że on mnie stara zaprowadzić za rękę w złym kierunku, w ślepą uliczkę i tylko czekałem, aż przestanie, więc to już nie było tak ciekawe.
Mhm.
Nie było w tym takiej finezji trochę, chociaż no, język lat 50. był też szczególny. Pamiętam sformułowania i słowa, które dzisiaj w ogóle nie istnieją, więc to miało swój smak.
Mhm. Na przykład?
No na przykład, o, pamiętam takie, to dziwne, że to zostaje w głowie. Profesor podszedł do furtki i nacisnął taster dzwonka. Przyszło ci do głowy powiedzieć, że ktoś nacisnął taster dzwonka. No ale ten Kostecki to był właściwie epizod i trafiałem chwilami, tak właściwie strzelając na chybił trafił, na autorów rewelacyjnych, typu choćby Dashiell Hammett na przykład, czy Raymond Chandler.
Mhm. Mhm.
To były polskie tłumaczenia, bo ja nie znałem angielskiego wtedy, ale już mnie to wciągało, bo to była inna atmosfera, inny język. Tłumaczenia były, no, wydaje mi się, że dobre. Potem, kiedy porównywałem to z oryginałami, to bywało różnie, ale to był już też inny poziom tych kryminałów. Ale właśnie mówię o tym braku kompasu, czy kogoś, kto by mnie poprowadził. Ja musiałem sam odnajdować sobie takie ścieżki.
Ale jaka satysfakcja, kiedy ty...
Ogromna, ale na przykład trafiałem na taki trakt, cykl książeczek. Były takie małe książeczki wydawane w seriach. Jedna to
To za PRL-u to było bardzo popularne.
było popularne.
Serie.
I były książki z tygrysem, to były opowieści wojenne różne.
Mhm. W takim małym formacie wydawane.
Też mały format i był tygrys na okładce w kółeczku.
Mhm.
I to było o różnych wojennych sytuacjach ekscytujących, ale druga seria, która mnie najbardziej wciągnęła, to były książki ze złotą podkową.
Mhm.
I to były właściwie nie tyle powieści, co różnego rodzaju opowiadania i obok jakichś nieznanych mi zupełnie polskich autorów byli tam klasycy, Edgar Allan Poe na przykład i tak dalej. Więc to się mieszało w tej mojej biednej głowie i to była sensacja.
Mhm.
I tam trafiłem na polskiego autora, który mnie wówczas bardzo wciągnął, Antoni Marczyński. To był przedwojenny autor kryminałów, który potem chyba wyemigrował do USA po wojnie, jeszcze pisał po wojnie, ale te jego opowieści sprzed wojny no, bardzo mnie wciągały.
Mhm. Jeszcze była taka seria Jamnik.
A Jamnik to były poważne powieści. To, tak, Jamnik i była jeszcze wydawnictwa Iskry, seria ze srebrnym kluczem.
Mhm. Klub Srebrnego Klucza.
To ja kolekcjonowałem jak głupi, oczywiście.
Mhm. Mhm.
Tak, tak, tak. No i tam rzeczywiście można było trafiać na takich sobie polskich autorów i na absolutną klasykę anglojęzyczną głównie.
Mhm.
Chociaż był polski autor, który podszywał się pod tych brytyjskich czy amerykańskich pisarzy, jako Joe Alex, i to był pan Słomczyński, tłumacz słynny, który stworzył postać takiego Joe Alexa, detektywa chyba.
Mhm.
Dzień dobry, nazywam się Monika Ochędowska, jestem krytyczką literacką, dziennikarką i redaktorką działu kultury Tygodnika Powszechnego. Na co dzień mogą mnie Państwo kojarzyć z tekstów o literaturze zamieszczanych na naszych łamach. Najbardziej interesuje mnie wpływ globalnych zjawisk na to, co czytamy, czego słuchamy i co oglądamy na co dzień. Po takie teksty zapraszam na łamy Tygodnika Powszechnego.
Teraz sobie myślę, że to jest ten gatunek, któremu jesteś wierny.
No bo on jest łatwy, on nie przemęcza biednego mózgu, ale nie, ale ja lubię to, lubię autorów, których odkrywam, bo jest tak niesamowita masa tej literatury, że to już rzeczywiście wykracza poza ludzkie pojęcie, jak wytropić coś bardzo dobrego.
Mhm.
No więc tutaj ja się trochę posiłkuję jakimiś zebranymi recenzjami, które dość łatwo w internecie odnaleźć. Trochę jak taki typowy członek pędu owczego, jak coś się bardzo dobrze sprzedało, to próbuję to również złapać i przeczytać.
A jednak, a jednak.
No tak, no bo sobie myślę, ale jednak już przestałem być takim dokumentnym czytelnikiem, który mimo tego, że książka się robi beznadziejna, to musi dojechać do końca. Kiedyś to było moją ambicją. Teraz jednak odkładam, jak coś powoduje, że jestem zawiedziony.
Mhm.
Ale bardzo lubię odkrywać autorów nowych, no bo oni często wprowadzają no jakiś choćby minimalny element świeżości swojego myślenia.
O nowych, niedawno odkrytych autorach porozmawiamy za chwilę. Mnie jeszcze ciekawi, czy masz słabość do szwedzkiej literatury gatunku?
Ja bym powiedział raczej nordyckiej, bo wśród tych autorów, którzy mnie bardzo wciągnęli, to są i Szwedzi, i Duńczycy, i Norwegowie.
Mhm.
I jest coś takiego, że oni mają jakąś wspólną umiejętność tworzenia specyficznej atmosfery
No ale o co to jest?
swoich bohaterów.
Spróbuj to uchwycić.
Ja nie jestem krytykiem literackim, ale
Ale ja nie pytam się ciebie jako krytyka, tylko pytam się teraz, wiesz, czy ten świat, ta mroczność, że mają mało światła, że sporo jest tam dziwaków w tej literaturze, takich co...
jest sporo dziwaków, jest rzeczywiście ta mroczność, jest pewnego typu atmosfera tych narodów może nawet, które różnią się, no bo to nie są południowcy ekspresyjni i tak dalej i mordujący z zazdrości co 5 minut, tylko są to raczej wyrachowani ludzie, bywają bardzo groźni, chłodni, tacy zimni, planujący swoje przestępstwa i to się wyczuwa, ten inny klimat.
Mhm. Mhm.
No oczywiście jest ta cała seria Milenium, znakomita, począwszy od tej dziewczyny z tatuażem, ale jest wielu innych i jeden z takich, który mnie bardzo wciągnął i tutaj będę miał kłopot, bo nie wiem, jak się dokładnie wymawia te ich przekreślone O, to jest Jo Nesbø, może Nesbø trzeba mówić, nie wiem.
Mhm. Mhm.
który no, wciągnął mnie niesamowicie. Napisał taką całą serię fantastycznych kryminałów z bohaterem Harry Hole, który jest oczywiście typowym, nietypowym, bo jest przekręcony przez życie, jest zakochany bez szczęścia, jest bity, poniżany, wyrzucany, nielubiany w swoim otoczeniu policyjnym, bo jest indywidualistą i ciągle rozwiązuje najgorsze rzeczy, rzeczywiście takie mrożące krew w żyłach sytuacje.
Mhm. Mhm.
I to jest znakomita seria, która obawiam się, że się skończyła, a chętnie bym jeszcze poczytał.
Mhm. A polscy współcześni autorzy kryminałów?
Ja mam taki trochę niepokój, szczególnie w przypadku pana Remigiusza, bo jak ja widzę, że ktoś produkuje taśmowo książki, to wydaje mi się, że ja tracę chęć.
Mhm.
I tutaj nie będę się wypowiadał, bo miałem kontakt z jego książkami, jednak bardzo powierzchowny. Wolałem tego prokuratora Szackiego, który wydaje mi się był na bardzo dobrym poziomie, prezentowany chyba w 3 powieściach.
Mhm.
Sięgam czasem po polskie, ale ta ogromna liczba świetnych autorów zagranicznych i tłumaczonych, i nietłumaczonych ciągle mnie kusi.
A może ty masz taką chęć spojrzenia na inną scenerię niż Polska?
Może mam, może dlatego, że... I to jest dziwne trochę, bo Polska nie jest jakimś wyjętym, wypreparowanym obszarem z całego świata i funkcjonują tu takie same emocje, takie same słabości, takie same zagadki. Tylko może ja miałem taki trochę nieładny odruch, że przecież to obok mnie, to ja to wszystko znam, a chciałem zobaczyć, jak to się odbywa, nie wiem, na terenie Kalifornii albo Londynu, albo jakiegoś Dalekiego Wschodu, albo właśnie Skandynawii, bo przy okazji, no trochę tak jakbym poznawał tamtą estetykę.
Mhm. Mhm. No bo to jest bardzo ważne. Dobry kryminał też odsłania nam świat.
Opisuję ten świat, tak, tak.
Mhm.
Ale są autorzy, którzy mnie zaskoczyli, bo na przykład Stephen King, no taki mistrz absolutny horroru i różnego rodzaju niesamowitych powieści, też skręcał w stronę znakomitych kryminałów i wciągnął mnie bardzo właśnie jako autor kryminałów z takim Dotknięciem niesamowitości, ale to już nie są jakieś zupełne tam opowieści o duchach i innych rzeczach, ale taki lekki niepokój, że to wszystko, co wygląda normalnie, za chwileczkę <laughs> może troszkę przestraszać mnie nienormalnością.
Mhm. Czyli takie trochę zakrzywienie tej rzeczywistości.
Tak, tak. No i King też sam się chyba przekonuje do własnych bohaterów, bo w takiej znakomitej serii o hasło było Pan Mercedes, to był taki bardzo nieprzyjemny człowiek. I on został w końcu pokonany przez bardzo fajnego policjanta, który po drodze zetknął się z taką bardzo dziwną osobą, która miała na imię Holly i ewidentnie King w tej Holly się zakochał, bo wypromował ją na główną bohaterkę kolejnych książek.
Aha.
No i teraz właśnie już czekam, bo jest najnowsza powieść, która podobno ma się ukazać też po polsku, gdzie no, ta Holly jest absolutnie pierwszoplanową postacią, więc już czekam.
Czyli na tę książkę czekasz.
Czekam, to dosłownie w tych dniach powinno być, nawet po polsku gdzieś przeczytałem.
Aha.
To jest tytuł angielski Never Flinch, a polski Nie wymiękaj.
Aha. No a taka książka, to już na koniec, dla naszych słuchaczy i dla mnie. Książka, którą polecasz, kryminał, którą się zachwyciłeś w ostatnim czasie.
Bardzo mnie zachwycił nie tyle jedną książką, co w ogóle swoim sposobem pisania hiszpański autor, doskonały, Juan Gómez Jurado, który też tworzy własne, jak oni to mówią, uniwersum, czyli taki wszechświat bohaterów, którzy się przeplatają w tych różnych jego tytułach. Pierwsza seria trzech to jest chyba, zaczyna się od Czerwonej Królowej. Znakomity nastrój. Dzieje się to w Hiszpanii i jest świetne. A do tego teraz doszły jeszcze książki z takim początkowym słowem wyróżniającym wszystko.
Mhm.
I to czytałem, jeszcze jedno mam do przeczytania. Bardzo, bardzo polecam.
Tygodnik Powszechny i InPost robią rewolucję na rynku prasy. Teraz papierowe wydanie naszego pisma możesz za darmo zamówić przez dowolny paczkomat InPost. Dostawa zawsze w środę, dokładnie w dniu premiery nowego numeru, bez opóźnień i bez czekania. Sprawdź szczegóły oferty na naszej stronie tygodnikpowszechny.pl/oferta InPost. Polecam i zapraszam. Michał Kuźmiński, wicenaczelny Tygodnika Powszechnego.
Podcast Tygodnika Powszechnego. Weź, słuchaj.